Like this.
Nice to see you again, Commissioner.
Very good to see you again.
Europejski komisarz do spraw klimatu broni strategii osiągnięcia 90% redukcji emisji CO2 do 2040 roku. W wywiadzie dla Euronews polityk wyjaśnia swoje stanowisko w sprawie przyznawania kredytów węglowych, w ramach których kraje Unii płacą innym państwom za ograniczenie emisji dwutlenku węgla.
Basically capturing carbon and putting it back into the ground. In this hugely complicated geopolitical world, there is a lot of value also for us in building more bridges with our friends in Africa and Latin America. They often lack the capital, they often lack the opportunity.
Komisarz uzasadnia ten środek potrzebą ograniczenia emisji dwutlenku węgla przy jednoczesnym zachowaniu konkurencyjności gospodarki. Choć krytycy twierdzą, że działanie to podważa założenia Zielonego Ładu, komisarz przekonuje, że możliwe jest pogodzenie obu celów.
There is some sort of a discrepancy between on the one hand economic growth and on the other hand climate action. And our job is to make sure that we continue with climate action, but do so in a way that works for our people, works for our companies, and works for our economy.
Cel na 2040 rok to jedynie etap na drodze do osiągnięcia neutralności klimatycznej przez Europę.